Tysiąc cudów świata.
Anuradhapura, Azja, Sri Lanka. Rano wyruszamy w dalszą drogę, szybko wpadając w objęcia ulicznego gwaru. Przed nami Anuradhapura. Jesteśmy w świątyni Isurumuniya. Ta wyjątkowa świątynia zbudowana została z wykorzystaniem skalnych głazów. Świątynia pochodzi z trzeciego wieku przed naszą erą. Wchodzi się do niej przez ganek, a w środku wędruje po kamiennych ścieżkach i stopniach. W głównym pomieszczeniu znajduje się posąg leżącego Buddy. Tutaj też spotkaliśmy sympatycznych Lankijczyków, którzy chętnie pozowali do zdjęcia, oraz mnichów, którzy za drobną opłatą zawiązują sznureczek na naszych nadgarstkach, życząc nam zdrowia, szczęścia i pomyślności w podróży. W takich miejscach nie odmawia się gościny również zwierzętom. Kolonia jaskółek, wiewiórka i dziesiątki nietoperzy zamieszkujących skalne zagłębienia. W małym muzeum znajduje się słynna płaskorzeźba przedstawiająca kochanków. To prawdopodobnie książę Salija i jego żona Askomala, dziewczyna z niższej kasty. Żeniąc się z nią wbrew woli ojca, książę utracił prawo do tronu. W historii świata Anuradhapura była największym religijnym ośrodkiem i przez ponad sto lat stanowiła najważniejszy ośrodek lankijskiej kultury. W szczytowym okresie rozwoju kilkadziesiąt klasztorów skupiało łącznie setki tysięcy mnichów, mających imponującą obsługę osób świeckich. Zapisy sugerują, że miasto mogło wówczas liczyć około dwa miliony mieszkańców. Osiągnięciem na skalę światową było jednak nie ogromne skupisko ludności, lecz dokonania architektoniczne starożytnych Lankijczyków. Olbrzymie budowle i niezwykła dbałość o szczegóły do dziś zachwycają turystów.
Can you have valuable gems, jewelry, statue.
Rozległy teren świątyni jest nadal żywym miejscem. Tutaj nadal uprawia się ryż i wznosi nowe dagoby, w których składa się dary i zamurowuje na wieczność. Wielkość wznoszonej dagoby jest imponująca.
Świątynia Mirisaweti, zaskakujący zakaz latania dronami i dziesiątki bezpańskich psów, spokojnie odpoczywających na rozgrzanych kamieniach. Na Sri Lance psy, choć często zaniedbane, traktowane są z pełnym szacunkiem. Zgodnie z nauką Buddy, nikt nie ma prawa skrzywdzić psa. Anuradhapura to nie muzeum, lecz żywy ośrodek pielgrzymkowy. Choć jako obcokrajowcy musieliśmy zapłacić dwadzieścia dolarów od osoby za wstęp. Jak na tutejsze ceny to bajońska kwota. Co ciekawe, nikt nigdzie nie sprawdzał naszych biletów. Co miesiąc, w czasie pełni księżyca, ściąga tu ponad milion wiernych. Największy tłum gromadzi się zawsze w tym miejscu, przy świętym drzewie Bo. Ludzie przybywają tu, ponieważ tutejsze drzewo zostało wyhodowane ze szczepu dokładnie tego figowca, pod którym medytujący Budda doznał oświecenia. Szczep przywiozła siostra Mahindy, wypełniając misję szerzenia buddyzmu na Cejlonie. Wierni uważają, że jest to najstarsze drzewo na świecie i od dwustu trzydziestu lat pieczołowicie o nie dbają, nawet w okresie, gdy miasto podbili Tamilowie. Dzisiaj sędziwe drzewo wspiera się na metalowych podporach. Jest otoczone złoconym ogrodzeniem, na którym trzepocą kolorowe proporczyki modlitewne, mocowane przez pobożnych pielgrzymów. Wokół drzewa składane są ofiary, głównie z kwiatów i jedzenia.
මහත්මයා ඇතුළු පවුලේ සියලු දෙනාද මලාපත පදිංචි වීරත්න සහ සෝමා හෙට්ටිආරච්චි මහත්මයා ඇතුළු පවුලේ සියලු දෙනාද සිතුමින් ඉන්නට
Jak widać, dostęp do świętego drzewa mają nie tylko wybrani mnisi, ale i sprytne koczkodany, które wypatrują dogodnej chwili, by przechytrzyć człowieka.
චිරං සුපටිපන්න අනුත්තර මෙන්න උතුම් ජයසිමා වූ සමිඳුන් තදින් ප්‍රීතු කළු දේවතා බණ්ඩාර
Drinking, second uh, washing.
Drinking, washing and another one wash the cloth and everything.
Ah, okay.
A to wielka dagoba, kształt będący kwintesencją architektury buddyjskiej, wywodzi się od kopca ziemnego. W Indiach nazywany stupą, w Tajlandii chedi, w Chinach i Japonii pagodą, a na Cejlonie dagobą. Pod patronatem żarliwych królów Anuradhapury cejlońska dagoba osiągnęła imponujące rozmiary. Typową świątynię bardzo łatwo rozpoznać. Ma postać kopuły spoczywającej na kwadratowej podstawie, zwieńczonej pionową sterczyną. Podobno inspiracją tej wielkiej świątyni była bańka unosząca się na powierzchni wody. Do budowy wykorzystano tysiące ton kamienia i sto milionów cegieł. Lecz mimo tak wielkiego ciężaru materiałów osiągnięto wrażenie lekkości. Na zewnątrz widać tylko białą farbę, która wydaje się cieniutką powłoką zamykać ukrytą w środku pustą przestrzeń. Wielką dagobę otacza zastęp pełnowymiarowych rzeźbionych słoni. Dziś niemal wszystkie są współczesnymi replikami i stoją wzdłuż marmurowego białego ogrodzenia. Słoniowy mur wywiera ogromne wrażenie, ale ma także znaczenie symboliczne. Zwierzęta wydają się podtrzymywać dagobę, tak jak w buddyjskiej mitologii podtrzymują ziemię. Symboliczną wymowę mają również inne elementy świątyni. Kopuła reprezentuje niebiosa, sterczyna to wymyślne skupienie parasoli, będące oznaką królewskości, a zarazem przypomnieniem płomienia wieńczącego głowę Buddy, oznaczającego oświecenie. Każda z czterech stron świata zaznaczona jest budynkiem bramowym. Codziennie wokół świątyni gromadzą się wierni, wypełniając całą przestrzeń głosami modlitwy, zapachami kadzidełek i bielą swych ubrań. Nad nimi powiewają modlitewne flagi, a pod stopami mają kamienne płyty, które w upalnym klimacie przybierają postać rozżarzonych blatów kuchennych. Jakże łatwo w bieli wiernych wychwycić cichutko przemykających mnichów i mniszki z ogolonymi głowami w szafranowych szatach, którzy w cudowny sposób dodają kolorytu i powagi temu miejscu. Niestety, co chwilę ciszę zagłuszają głośni turyści z Azji.
Jeszcze jedno spojrzenie na świątynię w całej okazałości. Małpy są wszędzie, szczególnie w miejscach, gdzie turyści odpoczywają i zostawiają odpadki w koszach na śmieci. Spryciary cierpliwie czekają na dogodny moment, by porwać coś roztargnionemu turyście. Czasami uda się wyrwać jakiś kąsek, a czasami tylko paczkę chusteczek higienicznych. Nie czują respektu przed ludźmi, dlatego warto zachować rozsądny dystans. Choć małpy mają bardzo delikatne palce, to potrafią być agresywne, walcząc o swoją zdobycz. Takie miejsca to prawdziwa małpia stołówka. Thuparamaya Dagoba to pierwsza świątynia buddyjska zbudowana na wyspie i pierwowzór architektoniczny tego typu budowli. Została zbudowana w drugim wieku przed naszą erą według założeń przekazanych królowi przez wysłannika Mihindę. Przez lata wielokrotnie była niszczona. Dzisiaj odbudowana jest oficjalnie uznana przez rząd za stanowisko archeologiczne na Sri Lance. Ponoć wewnątrz dagoby został zasypany prawy obojczyk Buddy. I znowu szukamy dla poparzonych stóp kawałka cienia.
Tak, no.
Długo zastanawialiśmy się, co oznaczają te kamienne filary okalające większość świątyń. Zagadka wyjaśniła się w muzeum w Polonnaruwie. To kamienne fragmenty podtrzymujące niegdyś wielki drewniany dach przykrywający dagobę. Niestety nigdzie do dnia dzisiejszego nie zachowały się tego typu konstrukcje, a musiały wyglądać imponująco. Mijając kolejne świątynie, dochodzimy do ruin pałacu króla Mahasena. Jednak dawny wygląd tego kompleksu, który posiadał tysiąc sześćset kolumn, tysiąc pokoi i dziewięć kondygnacji, łatwiej sobie wyobrazić, patrząc na rysunek, niż otaczające nas pozostałości.
Głodni i zmęczeni niemiłosiernym upałem przysiadamy na plastikowych stołeczkach, by spróbować kokosowych placków. I chyba tylko grzeczność pozwoliła nam strawić twardy jak kamień placek, w którym próżno by szukać smaku kokosa. Ale za to sok był świetny.
To Polonnaruwa? And back to Sigiriya?
Sigiriya and
Jak się nazywa ta góra, Irek? Pidarungala? Pipi...
Abhayagiri Dagoba to jedna z największych budowli starożytnego świata, datowana na pierwszy wiek przed naszą erą. Pierwotnie miała ponad sto metrów wysokości i była porównywana do piramid w Gizie i pobliskiej Dagoby Jetavanarama. Odwiedzający to miejsce chiński mnich w piątym wieku opisał ten niesamowity budynek jako wysoki na sto dwadzieścia dwa metry, pokryty złotem, srebrem i drogocennymi klejnotami, w tym zieloną nefrytową statuę Buddy o wysokości sześciu metrów. Dzisiaj trwają wysiłki, aby przywrócić Dagobę do pierwotnej świetności, jako szczególnie ważny zabytek historyczny nie tylko dla Sri Lanki. Obecnie Dagoba ma siedemdziesiąt pięć metrów wysokości, co wystarczy, by zadziwić turystów i uświadomić pielgrzymom wielkość Buddy. Nazwa oznacza wzgórze ochrony lub nieustraszone wzgórze. Starożytne pisma odnotowują, że posąg złotego byka zawierający relikwie Buddy został pochowany w rdzeniu stupy. Należy tutaj zaznaczyć, że wszystkie relikwie i kosztowności są umieszczane wewnątrz Dagoby w trakcie budowy, a po jej ukończeniu nie ma już do nich dostępu. Zbliżając się do kolejnego świętego miejsca, ponownie zdejmujemy buty. Przed nami Samadhi Buddha, posąg przedstawiający Buddę w pozycji medytacji związanej z jego pierwszym oświeceniem. Znowu na naszej drodze stanął waran. Co prawda to miniatura gigantów z Komodo, ale i tutaj należy podchodzić do nich z dużą ostrożnością. Są bardzo szybkie, a ich ugryzienie może powodować bolesne konsekwencje, a nawet śmierć. Waran atakuje swoją ofiarę, gryzie, po czym puszcza z uścisku mocnych szczęk. To wystarczy, by do organizmu ofiary przedostały się niezliczone bakterie i jad, który u ofiary powoduje paraliż, drgawki i krwotok. Po ugryzieniu waran spokojnie czeka na ogonie ofiary.
O, jaka nie stara. Popatrz, jaka gramotna.
Kutampokuna, bliźniacze stawy, miejsce chętnie odwiedzane przez turystów, którzy mają już dosyć kopulastych świątyń. Stawy służyły mnichom do kąpieli. Uważa się je za najwspanialszy przykład techniki hydrologicznej z jednej strony i artyzmu z drugiej. Rzeczywiście wypełnione zieloną wodą i obrośnięte bujną roślinnością wyglądają osobliwie. Niestety dzisiaj nie docenimy w pełni ich piękna ze względu na wysoki stan wody, która przysłania kamienne brzegi i znaczną część schodów. Wydawać by się mogło, że już nic nie może nas tutaj zadziwić. A jednak przed nami Jetavanarama Dagoba, jedna z najwyższych i największych struktur architektonicznych w starożytnym świecie. Dagoba niewiele ustępowała pod względem wysokości piramidzie Cheopsa w Gizie. Miała sto dwadzieścia dwa metry, ale nadal zajmuje większą powierzchnię podstawy. Dagoba powstała w trzecim wieku naszej ery za panowania króla Mahasena. W jedenastym wieku, kiedy upadło królestwo Anuradhapury, miasto pokryła dżungla. Do dzisiaj badaczy zachwyca pomysłowość ówczesnych budowniczych. Idealnie elipsoidalny kształt pozwalający wytrzymać naprężenia. Kamienne, głębokie na osiem metrów fundamenty, które były ubijane przez słonie. Na fundamentach miedziane blachy pokryte arsenem rozpuszczonym w oleju sezamowym, by zapobiec wtargnięciu owadów i roślin do wnętrza stupy. Wytrzymałe elastyczne cegły, tynk zawierający muszle, syrop cukrowy, białka jaj, wodę kokosową i żywiczne kleje. Tysiące robotników, wykwalifikowanych murarzy i piętnaście lat pracy przyniosły zdumiewający efekt. Trudno wyobrazić sobie, jak niezwykłe wrażenie musiała dziesięć wieków temu wywierać na przybyszach ta budowla, skoro dzisiaj, w dobie niesamowitego rozwoju techniki, z osłupieniem patrzymy na jej ogrom. Na dzisiaj dosyć. Jeszcze posiłek w lokalnej restauracji i relaks na hotelowym basenie. Na basenie pustki, ale kiedy zapadł zmrok, nad naszymi głowami zaroiło się od wielkich nietoperzy, które niczym batmany przeszywały niebo, przelatując z drzewa na drzewo. Jeżeli podobał Ci się ten film, subskrybuj nasz kanał. Dzięki temu otrzymasz powiadomienia o naszych nowościach.